Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dziś będziemy robić takie cudo do picia. Gdzieś tam mi się rzuciło e, jakiś czas temu, chyba nawet na Facebooku. E, mianowicie spirytus, cukierki Werther's Original e, i do tego mleko zagęszczone. Mieszamy to wszystko. Podobno dobre, taki coś a la likier. E, więc działamy. Zapraszam do oglądania. Oto składniki, które będą nam e, potrzebne. Przenieśliśmy się z tego słońca do środka, do pomieszczenia, do kuchni, dlatego żeby mi łysina się za bardzo nie opaliła. E, I tak, spirytus, pół litra, dziewięćdziesiąt pięć procent. Kto chce, może wypić prosto z butelki. <laughs> Ja bym się chyba nie odważył. Dwie paczki Werther's Original po, pakowane po, zaraz, zaraz znajdę po ile, dziewięćdziesiąt gramów, czyli mocno mało. Mleko zagęszczone, słodzone, to jest naprawdę samo jest zaje pyszne. Tu mam garnek i w tym garnku jest pół litra wody. Teraz to trzeba ten garnek, tą wodę w tym garnku lekko podgrzać i dodać do tego te cukierki, które tu właśnie mam. Może sobie e, ja pierdolę. Kurde, zobacz, jak dużo tych cukierków. Ty. pięć złotych to kosztowało. cztery dziewięćdziesiąt ileś tam, dobra. I teraz każdego, to są śmietankowe, tam różne smaki były, ale chodzi o to, żeby to było bez czegokolwiek, bez dodatku czegokolwiek. I te właśnie drugą też otworzę, dobra. Rozerwę, kurde. O. Także to będzie taki super likierek podobno, który yy, przelewamy sobie później, bo tak, po kolei, jeszcze raz. Pogrzewamy, rozpuszczamy te cukierki całkowicie do, do końca. Czekamy, aż to sobie przestudzi się, przestygnie prze... i w ogóle. Potem dodajemy do tego to mleko, też całe dodajemy, a spirytusu dajemy tyle, bo wiadomo, że likier, no to, to nie jest jakieś stężenie alkoholu jak tam czterdzieści procent czy, czy coś, to ma być po prostu napój alkoholowy, taki sobie, ale taki sobie łagodny w piciu dla kobiet, dla mężczyzn, facetów i tak dalej. Więc teraz sobie to trafi na ten właśnie, na tą naszą dwudziesto, Trzyletnią kuchnię, ja pierdolę. Twarda kuchnia. Więc na tą naszą dwudziestotrzyletnią kuchnię podgrzewamy i działamy. E, widzimy się za moment. I cukierki mamy już e, wymieszane. Oczywiście trzeba było to mieszać, o czym nie wspomniałem. E, na tym, e, po tym lekkim podgrzaniu tej wody. Woda też była, e, była to woda mineralna, nie kranowa. E, I pół litra wody tu było. Oczywiście, czyli te sto osiemdziesiąt gramów tych Werther's Originals. Ale powiem Wam, że pachnie ładnie. Mm, i pysznie smakuje. Do tego, to już jest wystudzone. Dolewamy, dokładamy to mleko zagęszczone całe. To będzie słodkie, no a potem spiryt. Tyle, ile możemy, ile chcemy. I teraz tak. U, bajunia. Proszę bardzo. To będzie sama słodycz. O. Se wyleci jak... Jak co? <laughs> Jak ten. Nie. Mleko zagęszczone. No co pomyślałaś? Ty to ci powiem, ja pierdzielę.
Ja nic.
Masakra. Ty jak coś pomyślisz. Trochę przelewamy, żeby tą puchę przepłukać. Tym właśnie oto cudeńkiem. Mm. Bajunia. Jak to mówi Tomcio Pomcio. Nie Tomek? Mam nadzieję, że obejrzysz. I może spróbujesz nawet kiedyś. <laughs> Dobra. O. Puszka wyżminięta. Bogdan szczeka za oknem. Teraz to jeszcze pokaż, jak to się ten miesza. Przegryza, bo to jest gęste to, to mleko, ale musimy to dobrze rozmieszać. Musi to być dobrze wystudzone. Jest wystudzone, bo alkohol paruje w sześćdziesięciu stopniach, a nie chcemy, żeby nam parował, bo szkoda tych procent. Nie śmiej się ze mnie, bo cię...
No bo hałasujesz tą łyżką.
Dobrze, no mieszam, no co? Wiesz co? Spróbuję chyba tego, bo to... <laughs> No, to nie jest jakieś gęste, chociaż trochę może takie. Mmm. Ty, jakie to dobre, kurde. Teraz do tego dodajemy spiryt.
<laughs> Łokciem. Dobra. O! Oż masakra. I teraz jeszcze jedno. Pół litra wody, te cukierki.
Już nie udawaj.
No i pięćset trzydzieści gramów tego mleka zagęszczonego. O. Myślę, że jak wlejemy całość, to będzie dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć na <laughs> pół na pół.
W sam raz.
To nie jest pół na pół, dlatego że, że tego jest tam gdzieś będzie zaraz pół litra, cukierki troszkę zwiększyły objętość, pół litra, pięćset gramów tego, będzie w sam raz. Chociaż nie, wleję prawie ten. E, czekaj, ile tam wlać? E, większą połowę. Właśnie, właśnie. To też się mówi większa połowa. Jak może być większa połowa? Połowy są równe. Więc wleję. Wlałem tyle na razie. Kurwa. Ja to zajmie to jest normalnie masakra. Zajmie to pijak, ja pierdolę. Potem to oczywiście yy, trzeba to spróbować, kurwa. Troszkę. Na pewno czuć alkoholem. To jest takie, o, gęściutkie. Troszkę. Ty. Wiesz co ci powiem? Wiesz co ci powiem?
Nie wiem. Jeszcze spirytusu?
Nie, chyba nie. Dam ci spróbować. Tylko nie opuść mojego tego. Dobra? Ale bez kitu. Zajebiste, nie? Dawać jeszcze spirytusu, nie, nie?
Nie, nie.
Ale zajebiste. Więc, proszę Państwa, kochani moi, to co tu było? Pół litra wody, dwie paczki po dziewięćdziesiąt gramów Werther's Original, puszka tego oto mleka i pół butelki spirytusu dziewięćdziesiąt pięć procent. I wyszło zaje pyszne. Tylko to nie jest alkohol taki, którym można się upić do yy, odcięcia. Więc takie coś sobie przyjeżdża ktoś po kieliszeczku dla zdrowotności, yy, paciorek i spać. Także yy, zachęcam sobie, yy, zachęcam oglądających do zrobienia takiego alkoholu, właśnie likieru, nie alkoholu. Yy, ja sobie to przeleję za chwileczkę w buteleczki.
Bo to sobie e, musi jeszcze chwilę odstać, żeby się to przegryzło, albo ja to przegryzę i czymś zagryzę. <laughs> Nie, żartuję. E, I to sobie może stać po prostu w barku, czy tam gdzieś w jakimś e, miejscu innym. Inny będzie na jakąś okazję, jak znalazł. Także e, zachęcam do zostawienia łapki w górę, e, do e, komentarza, jeśli się film komuś podoba i coś tam chcecie się zapytać, dowiedzieć lub, e, lub nie. E, do zasubskrybowania mojego kanału, kto jeszcze tego nie zrobił. I to chyba tyle. Także tyle. Pozdrawiam, cześć.